Łukasz Marek, no, w trudnych, że tak powiem, okolicznościach ukończyłeś ten mecz. Wszyscy zadrżeli, bo Red Box mógł stracić najlepszego strzelca, Liga Króla, a ty no zdrowie, tak? Ale wszystko dobrze?
No to się okaże jutro rano, jak się obudzę. Generalnie coś tam zakuło mnie w pachwinie, zobaczymy, co z tego wyniknie jutro.
Jak to jest, że grasz w różnych konfiguracjach, na różnych nawierzchniach, w różnych zespołach, w różnych pozycjach być może nawet, a zawsze jesteś w absolutnej czołówce najlepszych strzelców?
<laughs> Jakoś tam udaje się trafiać do tej bramki. Szkoda, że, że tak powiem, mój dorobek strzelecki jakoś nie poszedł w parze z, ze zwycięstwami drużyny. Troszeczkę, że tak powiem, przespaliśmy początek rozgrywek i, i, i tak z meczu na meczu żeśmy się rozkręcali, no ale liga się już kończy. Jutro ostatni mecz i, i myślę, że koło piątego miejsca to się zakończy, więc myślę, że oczekiwania były większe, ale w tym, w tym składzie dokładnie gramy bez zmian co mecz, także w różnych konfiguracjach i, i no ale jakoś no fajnie jest, wróciliśmy do gry i, i oby tak dalej.
W tym składzie zresztą. Rzeczywiście nawierzchnia nie sprawia ci kłopotu, czy to jest hala, czy to jest sztuczna trawa, czy naturalna, bez żadnego problemu, czy wręcz taka trawka naturalna jest dla ciebie najlepszym nawierzchnią, najlepszym środowiskiem?
Zresztą myślę, że najlepiej to zawsze czułem się na, na trawie sztucznej. Teraz w sumie moje pierwsze rozgrywki na, na trawie naturalnej. No czuję się tak jak u siebie, tak? Tutaj trenuję z, z moimi chłopcami z Redboxa i, i to jest moja nawierzchnia i tutaj jest najlepiej.
Znasz ją świetnie.
Tak, tutaj jest najlepiej.
I właśnie chciałem zapytać, to dobrze, że no grasz, bo lubisz na pewno i świetnie się w tym czujesz, ale również, żeby podtrzymać formę, żeby tym chłopakom coś pokazać, zaimponować, bo oni wpatrzeni są w trenera jak w obrazek, no i fajnie, że im się coś pokazuje.
Znaczy, no myślę wszystko, i jedno i drugie. No wróciłem tutaj tak naprawdę po pięciu latach, tak, do gry w Redboxie, więc yy, tak jak powiedziałem wcześniej, no pomału się, się rozkręcamy, oby, oby ta passa była podtrzymana na, na, na jesień i, i będzie wszystko ok.
A z chłopakami też grywasz w gierki, czy, czy tylko patrzysz z boku?
Nie, no raczej już, już patrzę z boku, <laughs> yy, to tam troszeczkę więcej biegają. <laughs>
Dzisiaj klasyczny hat-trick, czy to się tobie często zdarza, bo ostatnio sześć, dzisiaj chyba trzy, czy jakiś taki rekord stuknął ci dzisiaj, czy w tych rozgrywkach?
No rekordem chyba było dziesięć, tak, w jednym meczu, więc, więc myślę, że jestem poniżej średniej, ale, ale no jest ten dorobek dosyć, dosyć taki pokaźny, więc myślę, że mogę być zadowolony.